Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś wam pokażę Wigry 1 Universal po skompletowaniu już całkowitym, bo był jeden odcinek Universala po skompletowaniu, a teraz już jest całkiem kompletny. No i tak, zacznę chyba od najważniejszego, czyli od piasty z biegami Shimano. O, tam piszę. I tak, koło kupiłem za około tam 100 zł, tylko jest pomalowane srebrzanką niestety obręcz, ale może kiedyś wymienię. Przednie też ma na razie pomalowane srebrzanką, to jest od hamowania to czarne. No i tak, dalej to ma hamulec tylni i hamulec przedni z metalowymi klamkami. Dzwonek to już był, no i tak, manetka też była razem z kołem. I ma pompkę z białą rączką, której też nie było. Chodzi, tylko nie chcę jej teraz wyjmować. I osłonę łańcucha pistolet, którą mam za tą białą osłonę, co była tu. Więc się opłacało chyba. Nie jest może w jakimś idealnym stanie, ale pasuje do tego rowera, bo on też idealny nie jest. Tutaj teraz idą linki. O. I to już chyba właśnie w sumie ostatnia w nim rzecz. To jest te siedzenie starego typu, czy najstarszego typu, z narzędziówką, które dostałem z innym Wigry, które było w sumie oryginalne, a ten miał te białe siedzenie, które na razie leży, może kiedyś się przyda do innego rowera. O, narzędziówka z dwoma kluczykami. No dobra, już ją skręciłem. No ogólnie teraz się prezentuje też trochę lepiej, bo już jest cały kompletny w oryginale. No i jeszcze dętkę tylną mu też sobie wymieniło tamtego czasu, co właśnie widać pod pentylku, to jest taki krótki, to jest taki długi, bo z tyłu mi wystrzeliło, już tam nie było co za bardzo łatać, więc dałem inną, tam miałem jakąś taką w zapasie z krótkim wentylkiem. No tak to się ładnie dosyć prezentuje. Mimo że lakier ma jaki ma, bo idealny już nie jest, ale nadal ładnie wygląda według mnie. Oświetlenie też wszystko w nim świeci nadal. Ten hamulec przedni mam w ogóle cały ze złomu, cały był z linką, z klamką. A tylni mam klamkę osobno, hamulec osobno i linkę z pancerzem nową dałem.
No, hamulec chyba jest z Zenita. I klamkę znalazłem u dziadka w piwnicy, a linkę z pancerzem kupiłem. No. To by już było wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.